Siemanko, siemanko, z tej strony Qizek. Na dzisiaj um, jest, jak widać, R P. Wy to słabo strasznie widzicie. Dlatego wam coś muszę. O! O ja, prawie mi spadł telefon. Dobra. Tak myślę, że jest git. O tak. Mam nadzieję, że jest bardzo dobrze. I co? Start R P. Ogólnie na razie nie mam osób i nie będę zbierał. Ale jak chcecie, to piszcie w kom, potem się dodamy. Będziemy tutaj pisać na czacie. Na razie jestem na publicznym serwerze. A i dzisiaj mamy cel do uzbierania w pracy dwadzieścia pięć tysięcy, więc czy nam się to uda? Nie wiem, choć się domyślam, że tak. dwadzieścia pięć tysięcy nie jest to jakaś mega duża suma, ale jest ciężka do wbicia. A jak nie dwadzieścia pięć, to i więcej, i więcej, i więcej. Jakby co, to ja poza, y, poza R P sobie też gram, dlatego ten. I się widzimy zaraz. Dobrze, jesteśmy już mechanikiem. I, em, i co? Zapraszam. Kolor zielony. Albo wiecie co, do dwudziestu tysięcy zbieram. A po prostu będziemy robić dalej R P, myślę. <clears throat> Bo ten film musi mieć minimalnie dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia pięć minut. Tak sobie ustawiam. No i przepraszam. Nie mogę za dużo gadać, bo się nie skupiam wtedy. Więc ja od teraz jestem cicho.
A tak serio to trzy minuty, a dopiero tak mało kasy mam. Do dwudziestu pięciu minut. Ile mi się uda uzbierać? A jak dobijecie pod tym filmem trzy lajki, to będę robił godzinne filmy, ale co dwa tygodnie. <coughs> I piszcie, jak nasza postać ma się nazywać. Bo na razie ma nazwisko Hank. Tak jak um, w Brawl Starsie Hank jest taka postać. Na przykład może być John Hank. Możecie sobie wybrać, a nawet może być polskie imię. Może być, nie wiem, William, może być Kuba. Możecie sobie wymyśleć. I możecie też zmienić nazwisko, jeśli, jeżeli chcecie. I dziś, nie, jakby dzisiaj to nagrywam, to dzisiaj wleciał film rano. I to jest... E, to był e, chowany. Bardzo krótki, ale chowany. Nie miałem za dużo czasu. Prawie każdemu z nas się usunął materiał mi na początku. Potem dograłem, bo normalnie to by to trwało siedem minut, ale trwało pięć. I ogólnie będę montował filmy.
Dobrze. Czy ja już dawałem mu koła? O, dobra, nie dawałem. Dobra, dwudziesty level. Mm. Mam siedemnaście, siedemdziesiąt pięć bysy, więc myślę, że dobrze. A właśnie. Nice. I ogólnie co myślicie o tej serii? Napiszcie mi w komentarzu, bo ja sam nie wiem. Może muszę coś zmienić, może nie wiem. Napiszcie. Już ósma minuta zara filmu, więc w sumie spoko. Dobra. Dzięki. Dobra, pyk, pyk. Dobra. Ja już e, nie zanudzam, nie gadam, tylko robię. Jeżeli chcecie daily, bo teraz jest mini, mini daily. Tak na może jeszcze, może jak dam radę, to dwa dni daily. Do poniedziałku myślę, żeby zrobić, ale nic nie obiecuję. Kilka filmów pod rząd nie zaszkodzi. Do tego czasu, kiedy mam czas, to mogę wrzucać filmy. A kiedy już nie mam, to niestety nie mam czasu po prostu. Jakbyście nie widzieli mojego stanu konta, to tu, nie no widzicie, tutaj mam. E, I ogólnie mam, norm-, zbieram e, sześćdziesiąt tysięcy na dom. Jak uzbieram trzydzieści, to będę zaczynał dom. Czy ja już ci dałem koło? Dałem.
Dobra. Od razu. Im, im szybciej to robię, tym mniej zarabiam. Czyli muszę trochę dłużej zarabiać, jakby robić to. Na przykład teraz chwilę sobie poczekam i patrzcie. pięćdziesiąt siedem. Pewnie bym miał normalnie trzydzieści. Więc em, dużo się opłaca. Yes. Aha. Dobra. Ale lagi. Na kolejnym em, P Z-cie będziemy dobijać do trzydziestu i już zaczynali dom, myślę. A kolejny P Z już jutro, myślę. I to myślę, żeby wrzucić od razu z samego rana. Więc no, polecam. Jakby teraz, kiedy to oglądacie, to e, ja jakby będę już nagrywał ten film. Więc myślę, że git. Muszę szybciej pośpieszyć się, bo zaraz zginę. Dobra, poczekajcie chwilę. Nasza postać wzięła sobie wolne na kilka minutek i szybko się umyjemy. Coś ten. Ogólnie to wszystko sprzedam i zbuduję nowe. Jeżeli to was zanudza, to przepraszam. Piszcie w komentarzach, co mam poprawić, bo to wy decydujecie. Dobra, nie mam nic do jedzenia, trudno. Teraz wam pokażę coś. Pyk. I to właśnie tak działa. No. Magia. <laughs> Żebyście widzieli, tak dobra.
Czemu ja nic nie dostałem za niego kasy? Dobra, teraz dostałem, ale od niego dopiero. <clears throat> Piszcie, jak wam się podoba. Następny film myślę, że będzie trzydzieści pięć minut trwał około. Nic nie obiecuję. Albo teraz, kiedy to oglądacie, to przed oglądaniem, jakbym dzień przed, teraz co wam mówię, kurde, teraz co nagrywam ten film, jutro wstawiam ten film i wy będziecie go widzieli dopiero, to e, dzisiaj postaram się jeszcze nagrać film, ale nic nie obiecuję, bo jeszcze ten muszę zmontować. Ten chowany zmontowałem, ale bardzo mało zmontowałem, przepraszam was, ale próbowałem coś. Może do dwudziestu minut będę pracował. Olej, okej. W ogóle Endurek ma taki sprzęt do nagrywania, tylko mu nic nie działa. Do mikrofonu musi się, musi się drzeć, żeby coś ten... Albo mu nie, nie zapali nagrywanie, albo ma mało pamięci w komputerze i nie może nagrać filmu i wszystko musi usuwać. <laughs> Z O M E T V mieliśmy nagrać film ostatnio i co się nie udało. Już mamy dwadzieścia koło, można tak powiedzieć. Pa. No, już dwadzieścia koło. Ale mówię, do dwudziestu minut se. Potem popracujemy. I potem będziemy pełnić czynności takie codzienne.
O Jezu, chwila jeszcze. Wtedy, kiedy to nagrywam, to możecie nawet spojrzeć, która jest godzina. Czy nie, czy nie widzicie? Nie widzicie chyba. Jest osiemnasta trzydzieści. Dziękuję bardzo. Do dziesiątego odcinka myślę, że se popracujemy. Zrobię taki dom na R P i będzie git. Bo jakby co to ten dom, co teraz jest, to się nie wliczę. Jakby co to jestem bezdomny. Tylko żebym nie zginął, to robię. Jakby, jakby nie jestem bezdomny. To jest mój dom. To jest po prostu moja działka. Tam sobie mi przy, normalnie wszystko ten. Zburzyłem dom. O tak się powiem. Jest ten dom, normalnie. Myślę, że Bloxburg w Robloxie to jest chyba najlepsza gra na R P. Wiecie, więc wybrałem ją. O, patrzcie. Kasa, kasa, man, money. Mm. Nie wiem, co sądzicie. siedemdziesiąt trzy tysiące. Myślę, że do dwudziestu jeden tysięcy dobijemy. Jeszcze dzisiaj. Tutaj, halo, zapraszam. Aha, poszedł tutaj. Myślę, że wszystko dobrze będzie. Więc myślę, jakby co to takie odgłosy, bo są moi jakby rodzice w domu. Aj, za szybko. Pośpieszyłem się. Jakby, jakby ktoś mi weszedł, to wytnę. A już dwadzieścia jeden tysięcy można powiedzieć.
Myślicie, że do dwadzieścia jeden i pół tysiąca uzbieramy? Ja wierzę w to. Chociaż nie wiem. Aj, i muszę opłacić. Cyk. Takie opłaty to jest po prostu za dom. Jakby ktoś nie wiedział. Ostatni klient. Jak to nie? Dobrze. Lecimy do domu. I myślę, że ugotujemy coś. Żeby nie było nudno. Kupię o tak. Dobra. Ja to będę długo jadł, uwierzcie. Um, poczekamy za chwilę. I zatrzymam nagrywanie, bo będzie nudno. No i lecimy dur. Mam już. Dobrze. Cyk. Take portion. I jemy. I jeszcze sobie... O. Nie wiem, co to jest. Gdzie to się...
Jeszcze tutaj. O. Nie, nie wiem. Jeszcze nie na dzisiaj koniec. Co mam Państwu powiedzieć? Zapraszam do kolejnego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie poprzednie i następne filmy. Nara.